Siemaneczko moje ziomeczki, z tej strony Oster dwadzieścia cztery i dziś jesteśmy na serwerze play kropka n c przygoda kropka p l, tak. Dzisiaj jest ze mną
Mimi czterdzieści trzy, siemanko.
i ja kupiłem w tym momencie sweet case'y i otwieramy sobie po piętnaście.
Otwieram. No.
Zobaczymy, co nam dropnie. Zacznij ty, powiedzmy, po jednym.
Tak, to... No dobra, czekaj, ja też to nagram, dobra. Siemanko, otwieramy dzisiaj sweet case'y.
No siema.
Fajne przywitanie.
No takie.
A dzisiaj ze mną jest Oster. Co, czekaj, co mi dropnie? Jakieś sety? Mm. Oj. Oj. Czerwony cukierek. Teraz ty otwieraj, po kolei, okej?
A co mi? Czerwone cukierki są na te. Na shadow case'y.
A, a tak, i ja jeszcze nie
Spodenki. Ochrona dwadzieścia pięć.
Tak. I otwieramy, który on kupił za hajs. Chyba teraz ja dwadzieścia pięć spodenki.
Tak, hajs YouTube ma, którego na... No. Bania by się przydała.
No, same cukierki.
Ła!
Sorry.
Wiesz, że to było widać.
No sorry. Co, ja ci tylko walłem. Dropią mi same cukierki. Ej, co to ma być?
Cukier. Cukier, cukier mi dropnął. Dobra, otwieraj.
Dobra, ja nie nagrywam.
Dobra, jakiś ten u mnie będzie na kanale. Taki szybki opening. Może nie C S G O, choć to jest bardziej popularne, ale w Minecrafcie.
Cukier! Same cukierki i cukierki.
No, ja mm, też mam cukier.
Nie, mogę otwierać?
O, bania dwadzieścia pięć!
Oj, oj.
Dawaj.
Mm. No, nie gadajcie!
Co?
Prawie mi dropnął mieczyk dwadzieścia pięć. dwadzieścia pięć. Czy dwadzieścia dwadzieścia pięć.
Dobra, to ja. dziesięć dwadzieścia pięć jest. Znaczy dwadzieścia pięć dziesięć.
No ja nie wiem, coś mi dropnął jakiś prawie miecz.
Kur! Prawie dwadzieścia pięć mieczyk. Dobra, dawaj. E, to potem złożymy się jeszcze na showcase. Może ja też kupię jeszcze telefonowo.
Nie mówcie! No nie, prawie bania była.
Co?
Ile masz, ile masz jeszcze case'ów?
Dobra. Ja dziesięć jeszcze.
Ja mam dziewięć.
Kolejna bania!
Daj mi jedną.
Dobra, masz.
Tak nagle usuwanie itemków. Cukierkowe. Ile masz? dziesięć czy dziewięć?
Jeszcze dziesięć, dziesięć, a ty?
dziewięć. No to ty otwierasz jeszcze.
No to ja otwieram.
Bo ja, bo ja otworzyłem wtedy dwa razy.
Aha, no dobra. No i cukier będzie.
A słuchaj, kolejne.
No cukier, dobra. To dawaj, teraz ty. Ej, gdzie jesteś?
Dobra, ja otwieram.
Gdzieś po was?
Za tobą.
Aha, gdzie? A, tu. Co?
Nie gadajcie, same cukierki. Ja już tak gruby jestem.
<laughs> Nie wierzę.
Ej, nie! Cztery czerwone cukierki i trzy cukierki.
Cukier, cukier.
I trzy cukierki.
O Boże, cukier. Nawet nie wiem, co daje ten cukier, szczerze. Co ja mogę go wpierniczyć?
Otwieram.
Czy fazę mam jakąś?
Nie, stary, nie. Nie było dobre.
Cukierkowa kolekcja.
No nie. Cukier.
<laughs> Mi już dwie banie i spodnie, a mu tylko cukier i cukierki.
Jak ci... Jak ja gruby jestem.
No dobra, to czerwone gówno.
Ja taki gruby jestem.
To czerwone gówno. Dobra, czerwone gówno jeszcze wytrzymam, ale cukier nie. Ile ci jeszcze masz?
No stary, jestem, jestem taki gruby, że, że zjadłem cztery cukierki.
Dobra, otwierajmy od razu. Będę otwierał od razu, żeby nie było...
Jest, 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 jest.
Co? Dobra.
Budki dwadzieścia pięć.
Czerwone...
Budki dwadzieścia pięć.
O!
Teraz będą same do, dobre case'y dropić.
Cukier. Cukier.
Spodnie dwadzieścia pięć. Spodnie dwadzieścia.
Serio?
No, jeszcze kratę i mam cały set.
No gówno! Cukier! Ile masz jeszcze?
Prawie cztery. Teraz mam jeszcze trzy.
Nie! Prawie mieczyk!
No jaki ja jestem gruby.
Bućki! Nice! Prawie całego drugiego seta.
Co?
Jak ktoś ludzie, ja mam Titana, pamiętam, że miałem niedawno sponsora, ale Titana sobie kupiłem tak. O, kolejna bania! Wow. I ostatnia?
Ostatni case.
No mój też. Dobra, otworzyłem.
Jeśli trafnie...
Mieczyk, błagam. Ta zbrojka, nie. Kilof, kilof! Mam! Kilof! Nice.
O, ostatni case.
Kilof dwadzieścia pięć.
Nie mam już nic.
Mam kilof dwadzieścia pięć.
Teraz... Jest! Jest!
Uuu, masz jeszcze kilof do kolekcji. Ej, daj to jedno czerwone gówno, bo ty tego dużo masz.
Stary, ja mam trzy gówna i masz?
Daj jedno czerwone gówno. Daj czerwone gówno. Trzy. Daj do czwartego.
Ale nie, to nie, ja, ja, ja muszę być gruby.
No nie! Daj to!
Cicho, chowam seta.
Daj jedno to czerwone.
No daj to jedno czerwone.
Jezu, rzuciłem.
O, dobra, mam. To ukośnik spawn. I idziemy kupić jeszcze Shadow Case'a.
Nie, cicho, cicho. Nie, nie, patrz, co ja teraz robię. Jem, jem cukierka.
Hmm. Nie gadaj, wiesz to. Dobra. Sorry ludzie za taki...
Ten cukierek nic.
No, w sumie to jest pośpiech, ale wideo nie trwa długo jak dla mnie.
Czerwony cukierek nic nie robi.
Mm.
To jest kupa. Oszukali mnie. Nigdy więcej już nie, nie otwieram sweet case'ów. Teraz, teraz otwieramy shadow case'y. Później ci kasę oddam.
Dobra.
Okej?
Mhm. To co, losowe T P i otwieramy? Czy da się na spawnie?
Nie. Tutaj otwieramy to.
Ukradli mi! Na nagraniu!
Co?
Ukradli mi Shadow Case'y na nagraniu.
Co?
Dobra, ludzie, teraz szybkie cięcie i ja kupię trzydzieści Shadow Case'ów, a na nagranie stracę. Dobra, to widzimy się za moment. Dobra, jesteśmy po krótkiej przerwie. Mimik miał problemy z netem.
Problemy z netem.
No.
Tak. I, i net wywaliło.
E, tutaj daję mu już piętnaście Shadow Case'ów.
Tak, no. Nie, usunięto.
Tak, tylko... Pierdolisz.
Ale rzuciłeś?
No. Masz je.
To jest...
Nie us... Nie wierzę! Dobra, poczekajcie. Ja znowu robię krótkie cięcie i idę do admina. Dobra, jesteśmy po już drugiej przerwie. Tak, były problem, musiałem iść do adminów, żeby odzyskać y, te shadow case'y, bo na przykład...
Tak, bo... Tak, bo, tak, bo wbiliśmy na serwer, gdzie nie było powiadomienia, że jest usuwanie. No i po prostu usuwanie. Jeszcze miałem ten. Dobrze, że tego nie nagrywałeś, jak miałem, jak mi tego neta wywaliło.
No. Y, znaczy to będzie pewnie tam powiedziane, ale dziękujemy przemiłej administracji, przynajmniej ja. Nie wiem, czy ty dziękujesz? Dziękujesz?
Ja, ja dziękuję, ja dziękuję.
No to dziękujemy przemiłej administracji, która mi oddała te itemy. Dobrze, że to wszystko nagrywałem. E, szczególnie dziękuję Sza, Diversowi i Tasmajsterowi. Tak, Tasmajsterowi.
I, i ja dziękuję ciebie, że mnie nie fapuj z łapki, bo bym zdedał.
No dobra.
Hehehe.
To tak, e, mamy już te po piętnaście, mamy wszystko z...
Shadow case'y.
Tak, Shadow Case'y.
To są inne.
No i może ja teraz zacznę, tak, inne. Ja może teraz zacznę.
No.
O, mogą jakieś kule ogniste w ogóle wypaść.
Co masz?
Bańka.
Jaka?
piętnaście, piętnaście.
Lepsza niż set y, legendy.
Nie. No, no, no.
Tak. Jakieś kule ognia.
No.
A mieczyk dwadzieścia dwadzieścia może dropnąć.
Wiem.
Ogień. Czekaj, i mam coś.
Ten ogień to jest do zakupienia, to jest coś ala te...
Strzelamy?
Ej, kolejna bania.
Dobra, otwieram. W ogóle mieczek dwadzieścia dwadzieścia może. O, bań.
Od razu poproszę po nagraniu Diversa do e, jego kanału. Link. To przy okazji dodam w opisie. Może tu gdzieś będzie anotacja.
Dobra, mam bańka piętnaście. Już myślałem, że znowu. A co masz? Dobra, kulę. A nie strzelaj we mnie tym.
Hmm.
Ja prawdopodobnie neta mi znowu wywali. Aj, dwie kulki.
Fajnie by było jakąś klatę zdobyć albo buciki.
Albo mieczyk. No bo ja jestem takim...
Ej, lol, kolejna bania!
Dobra, bo wiesz, że jestem mięsem, bo...
Ej, ja mam kolejny... Ja mam już pięć bani.
Ja, ja też mam same banie.
Nie.
Ja mam same banie.
No. Trzy banie już.
Jest! Mieczyk! Mieczyk! dwadzieścia dwadzieścia! Przybij piątkę.
Ja otwieram.
Ała. Co masz?
Kula.
Dobra, teraz ja.
Dobra, przybij, żółwik.
A nie bij mnie, bo mnie to wywali.
Hmm.
Jestem słabym graczem. Tak wiem. Nie hejtujcie mnie, Oneta.
Polecamy ten serwer, powiedz. Polecamy go bardzo. Zwłaszcza Mega Drop.
Czekaj, ty. No.
Co ci dropło?
Mega. Co? Mikula. Teraz otworzyłeś już?
Klata. Nice. Przyda mi się.
Teraz ja. A ja i, i jak coś, to będziemy zakładać gildię i kto chce, to proszę pisać w opisach.
Nie, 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 nie. My dołączamy do gildii. Albo założymy.
Ale, ale...
E, napiszcie w komentarzach, czy dołączyć, czy założyć.
I ja bym wyłączył, bo ja się boję założyć, że oszust cyrki. W sumie może zrobimy oszusta. Zależy jaki będzie ogar. Co masz?
Prawie dwadzieścia dwadzieścia, ale kula.
Dobra, otwieram.
Ile masz?
Kul. E, trzy.
Nie, ogólnie, ogólnie case'ów.
trzy osiem. Bo tak, bo miecz dwadzieścia dwadzieścia i cztery kule.
Dobra.
A i, i spodnie i hełmik.
Już?
No, już.
Dobra. Dawaj dwadzieścia dwadzieścia. Buciki.
Dobra, zacznę.
Super, buciki mi się przydadzą.
Hm.
Mam już bardzo dużo setów. Teraz będę niepokonany.
A, a, ja, a, a, a ja będę w ciebie strzelał kulkami.
Um,
Czekaj, mogę tym strzelić?
nie.
Co to robi?
Podpala. I zadaje obrażenia. No prawie klata.
Dobra.
Kurde.
Ja bym chciał sobie...
Cztery te kule.
Dobra.
Dalej.
Pięć kuli, spodenki, e, znaczy, nie, znaczy no, spodenki, hełmik, nie, dwadzieścia dwadzieścia. Prawie klata była.
Zobaczymy. Ile masz jeszcze?
Sześć.
Ja mam pięć. Ale to dla...
Już co?
Kula. Ale to dlatego, że ja drugi, ty drugi otwierasz.
No, otwieram. No. Tak samo wtedy było.
Pozdrowienia serdeczne dla Diversa. To będzie taki filmik skupiony, o, nazwę ten filmik, otwieranie case'ów na serwerze play kropka m c przygoda kropka p l.
Lol.
Uko y, nawias miły Divers. Albo miła administracja. O, miła administracja, żeby nie było, że dyskryminuję Sza, Tazmeistera.
Tylko
E, tutaj nie pamiętam, jaki miał nick. Ktoś, kto mnie przenosił do kanału.
dobra, ciszej. Skup się, skup się, bo ci dropnie kula ognia, ja cię zaraz podpalę. Co masz?
Kula. Dwa razy. Bo otworzę. Ile masz?
Mm, cztery. Bo teraz otwieram.
No ja dwa. Dobra, to ja otworzę. Może mamy.
O, najsowo, jeszcze tylko klata i mam cały secik.
No mi jeszcze spodnie.
No, mi brakuje klaty. Ja, ja mam dwie bańki.
No mi też w sumie. Przydałyby mi się.
O. Co masz?
Mm, mm, otwieram już.
Ile masz?
Kuli?
Nie, jest skrzynek.
Jedną jeszcze.
To czemu ty otwierasz tak cały czas?
Dalej. Ile masz?
No cztery, a ty masz jedną, więc ja teraz otwieram dwie.
No. Nie, ty otwierasz trzy. Ja tak opowiem o serwerze.
Aha.
Serwer znaleźliśmy, ponieważ szukaliśmy serwera z Megadropem. Mimik znalazł ten oto serwer.
No. Dziękuję, ja znajduję wszystkie serwery, bo Oster zawsze musi kończyć. Ja miałem trzy otworzyć, bo ja mam dwie, a ty jedną, tak? To jeszcze jedną otwieram.
No. Więc tak. No, podziękowanie dla mojego kolegi. No, o, pozdrowienia, o, pozdrowienia dla całej administracji serwera play kropka m c przygoda kropka p l. Pozdrowienia, o. E, dla Kubajasa.
Mam to gdzieś, otwieram.
Dla Kubajasa dwa, do którego link kanału będzie w opisie. On mi stworzył całe intro, pomagał mi w ogarnianiu kanału. Dziękuję mu bardzo za to. Pozdrowienia dla Mimika, który odnalazł ten serwer. I pozdrowienia dla całego YouTube.
Strzeliłem, patrz, strzeliłem.
Oraz dla... Hmm,
Cicho, strzeliłem.
dla... O, pozdrowienia... <laughs> Po, pozdrowienia dla...
Gówno. Nie, nie, nie pozdrawiam administracji.
Kogo? Kogo? Chcesz kogoś pozdrowić?
Tak, chcę pozdrowić
No kogo?
moich kolegów z klasy, chociaż nie mam kolegów. Hehehe.
A, takie cięte żarty na siebie. I, i oczywiście pozdrowienia dla Reziego, który dał mi motywację do kanału stworzenia.
Jeśli obejrzy to kiedykolwiek. No bo on mi, to był mój mm, youtuber, który mi dał chęć do nagrywania, Rezi. Mm, milion subskrypcji, tak, już widzę, jak ogląda moje wideo. No, o, i oczywiście dla J J Jokera, który dał mi, mm, pokazał mi, co to jest YouTube. Bo od niego się zaczęła moja historia z YouTube'em.
No.
Więc tak, to jest mój dzisiejszy drop mniej więcej.
A, a ja
Od, od tamty.
mogę coś pozdrowić?
Tak.
Pozdrawiam mojego brata, który, y, który, po- k- który nauczył mnie grać w Minecrafta. Powiedział mi, co to jest Minecraft. K- Klocki, normalnie klocki, klocki Lego.
Tak, więc my się z wami żegnamy. Na razie i cześć.
Nara.